1 stycznia, tuż przed godziną 8 rano, dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o prawdopodobnym najechaniu samochodem osobowym na dziecko na parkingu w Bielawie przy ulicy Waryńskiego 4, po czym niezwłocznie zadysponował na miejsce zdarzenia dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Bielawy, jak również udała się na miejsce grupa operacyjna komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia kierujący działaniem ratowniczym przekazał informację do dyżurnego stanowiska kierowania, iż dziecko przed przyjazdem sił Straży Pożarnej zostało wydobyte przez osoby postronne spod pojazdu i przekazane dla zespołu ratownictwa medycznego, który wraz z policją znajdował się już na miejscu zdarzenia. W wyniku zaistniałej sytuacji podjęto decyzję o zadysponowaniu na miejsce lotniczego pogotowia ratunkowego, które po przylocie przetransportowało dziecko celem dalszej diagnostyki do szpitala we Wrocławiu. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejscu zdarzenia, udzieleniu wsparcia psychicznego kierującej pojazdem, jak również matce dziecka w pierwszym momencie przez strażaków Państwowej Straży Pożarnej, w drugim momencie przez psychologów ze szkoły, jak również policji. Na czas prowadzonych działań droga w obrębie szkoły na ulicy Waryńskiego była zamknięta w obu kierunkach, to ze względu na służby, które działały na miejscu zdarzenia, jak również przez zabezpieczenie lądowiska dla śmigłowca, który na tej drodze lądował, aby udzielić pomocy dla dziecka. Dalsze czynności związane z zaistniałą sytuacją będzie prowadziła Komenda Powiatowa Policji w Dzierżoniowie.
Jest skuteczny. To ja do wypadku.